Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku To było grane. Dzisiaj e, kolejna gra z mitologii Cthulhu, e, której gry opisywałem e, już na, w tym, w tej serii e, parokrotnie. I tym razem jedna z pierwszych gier, mianowicie Shadow of the Comet, Call of Cthulhu Shadow of the Comet. E, muszę przyznać, że jest to bardzo ciekawy tytuł. Dodatkowo firma, która produkuje Chaosium, produkowała, przepraszam, Chaosium Incorporated, oni mieli licencję na całą mitologię Lovecrafta i dzięki temu mogli używać nazw, pewnych rozwiązań, które Lovecraft stworzył w swoich powieściach i mogli je bez żadnej tutaj, bez żadnych przeszkód wykorzystywać. I dzięki temu mamy sam oczywiście tutaj tytuł Call of Cthulhu mówi nam, że gra należy właśnie do kanonu, który został wymyślony przez Lovecrafta. Gra jest typową przygodówką. W grze wcielamy się, zobaczę tutaj jak on się nazywa, John T. Carter, który jest um, dziennikarzem i zostaje wysłany do miasteczka Innsmouth, w którym to miasteczku ma obserwować zbliżającą się niedługo kometę Halleya. I chodzi o to, że on ma zrobić parę zdjęć, a w to miasteczko akurat będzie najbliżej komety Halleya, także będzie można te zdjęcia wykonać. Jeżeli nazwa Innsmouth coś Wam mówi, to tak, chodzi o, oczywiście o zmienioną nazwę miasteczka Innsmouth, bo tak naprawdę gra korzysta z pewnych wątków, które były w książce Cienie nad Innsmouth, jednakże pozmieniano to troszkę, bo to nie jest typowe, typowa, typowa gra przenosząca opowiadanie na język growy, tylko pewne elementy zostały zmienione i muszę przyznać, że wypadło to całkiem nieźle. Gra dzieje się w przeciągu trzech dni. Sama mechanika oparta jest na omawianej wcześniej grze Eternam. Z racji tego, że była to dokładnie ta sama firma, Infogrames. Jednak tutaj zrezygnowano z charakterystycznych postaci, które były w Eternamie rysowane taką komiksową kreską, na rzecz bardziej realistycznych postaci. Dodatkowo dorzucono cieniowanie, które wygląda dziwnie i muszę przyznać, że tego typu postacie widziałem tylko w tej grze, w żadnej innej grze tak narysowanych postaci nie widziałem. Ciekawostką natomiast jest to, że twórcy wzorowali się, tworząc te zbliżenia postaci na znanych aktorach, więc grając nie zdziwcie się, jeżeli natkniecie się na Jacka Nicholsona i na paru innych aktorów, którzy zostali po prostu przeniesieni do świata gry w postaci właśnie tych zbliżeń, tych portretów. No ale wtedy tak to oczywiście wyglądało. Szczerze mówiąc nie wiem, jaki był powód tego, dlaczego zostało to tak stworzone, no ale trudno, no, nie, nie przeszkadza to. Gra wyszła w dziewięćdziesiątym trzecim roku, to są jeszcze dosyć zamierzchłe czasy. Pierwsza wersja pojawiła się na dyskietkach, dopiero później pojawiła się wersja na C D ROM, o czym mówi nam tutaj taka srebrna nalepka, i ta wersja na C D ROM została wzbogacona dodatkowo o wszystkie dialogi mówione oraz na pewien ciekawy dodatek, o którym opowiem na końcu. Gra jest, tak jak powiedziałem, typową przygodówką. Chodzimy, zbieramy przedmioty, używamy przedmiotów. Ponownie, tak jak i w Eternamie, jest to gra, w której można zginąć, także zachęcam do częstego sejwowania, jeżeli się zdecydujecie, bo inaczej trzeba naprawdę, nie ma tutaj checkpointów, to jest jeszcze old school. Jak nie zasejwujesz, to grasz od początku, także hardcore. To, co zdecydowanie wyszło w tej grze, to niesamowity klimat. I gra jest horrorem, e, oczywiście. E, natomiast to nie jest horror w takim rozumieniu, w jakim dzisiaj są postrzegane horrory. Nie wiem, jak Until Dawn czy um, Outlast, gdzie coś nagle wyskakuje i nas ma przestraszyć. Tutaj jest to rozwiązane troszkę inaczej. To jest, to jest może nie, nie strach, ale groza. Groza, która nam towarzyszy, e, która e, sprawia, że czujemy się nieswojo. E, na początku miasteczko wydaje się spokojne, można sobie pochodzić, porozmawiać z ludźmi, ale coś tutaj nie pasuje. Gdzieś jest coś, coś tu nie gra. To jest taki suspens, który towarzyszy nam przez całą grę. I to jest właśnie, to mi się bardzo podobało, że nie ma tutaj wyskakujących potworów z szafy. Co to jakaś wycieczka z poprawczaka. Że nie ma wyci- wyci- wyskakujących potworów z szafy, ale bardziej nas niepokoi ten klimat. To jest właśnie, to jest dobre słowo. W grze, grze towarzyszy, grając w tą grę, cały czas towarzyszy nam pewien niepokój, że coś tutaj nie gra. I nie jest to y, związane właśnie ani z dźwiękami, ani z grafiką, ale bardziej właśnie z dialogami, z pewnymi historiami, które sami staramy się ułożyć w swojej głowie, o co tu tak naprawdę chodzi. To jest niesamowite. I świetnie się to udało. Dzisiaj niestety gra jest całkowicie nieprzystępna dla młodego gracza za sprawą naprawdę koszmarnej grafiki i trudno sobie wyobrazić. Znaczy to jest też coś takiego, że w latach dziewięćdziesiątych te gry tak wyglądały, ale wydaje mi się, że przez to dużo dawała wyobraźnia. Gracze dużo wyobrażali sobie, e, grając w tego typu gry, e, a dzisiaj oczywiście jak najbardziej realistyczna grafika stara się nam jak wszystko najlepiej pokazać, natomiast nie ma tego miejsca na wyobraźnię. Kiedyś to miejsce na wyobraźnię było i to chyba było najfajniejsze, te niedopowiedzenia, które sami żeśmy e, sobie dopowiadali. To było, to było, wydaje mi się, fantastyczne w tym, W tym, w tej, w tych grach właśnie z lat dziewięćdziesiątych. Dodatkowo w edycji C D na samym początku dodano troszkę dłuższe intro, którego w edycji dyskietkowej brakowało. Sama gra jest, tak jak mówiłem, podobna mechanika jak w Eternamie, która nie jest dobra. Co prawda możemy już sterować myszą, ale nie polecam sterowania myszą, raczej się steruje klawiaturą i poszczególne funkcje, które chcemy na przykład podnieść, zobacz, użyj, też mamy z klawiatury pod każdym klawiszem, na przykład jeżeli chcemy coś wziąć, to mamy pod G, tak, od get, a jeżeli chcemy spojrzeć, to pod L od look.
You were right. It's hopeless. What are you doing?
Gra posiada oczywiście bardzo dużą ilość dialogów, to jest znamienne w latach dziewięćdziesiątych dla gier przygodowych, gdzie historia była opowiadana przez dialogi, a nie przez jakieś tam cutscenki, szczególnie na początku lat dziewięćdziesiątych, bo wtedy, wtedy większość tych gier tak naprawdę mieściła się na paru dyskietkach i to jest typowa gra dyskietkowa przeniesiona na płytę C D, gdzie dodano po prostu głównie e, mówione dialogi, także jak była gra na dyskietkach, tam tych cutscenek za dużo nie mogło być, więc głównie e, autorzy skupiali się na scenariuszu i na dobrym rozpisaniu dialogów, bo przez to była właśnie opowiadana cała historia i tak jest oczywiście w Shadow of the Comet.
Would like to see
Sama gra mi towarzyszyła, muszę przyznać, sama gra nie towarzyszyła, sama gra wprawiła właśnie mnie ponownie w ten klimat, który poczułem w latach dziewięćdziesiątych, chociaż wtedy muszę przyznać, że nie znałem języka angielskiego i większość tych dialogów oczywiście pomijałem, ale mimo wszystko ten klimat poprzez Często poprzez grafikę wtedy jakoś był odczuwalny. Dzisiaj grałem już ze zrozumieniem fabuły, ze znajomością mitologii Lovecrafta, także grało mi się o wiele bardziej przyjemnie, bardziej skoncentrowałem się na tej fabule i muszę przyznać, że jest to naprawdę fajna, fajna gra, która czerpie z wątków opowiadań
Yes, and Walter told me of your
Lovecrafta i wypadło to naprawdę, naprawdę nieźle. Chociaż, tak jak mówię, no, pod kątem graficznym dla dzisiejszych graczy gra jest nieprzystępna, z bardzo trudnym sterowaniem, znaczy może nie tyle trudnym, ale uciążliwym i to jest rzecz, która zdecydowanie myślę, że tą grę położy na łopatki i będzie dla Was bardzo niedostępna. Dodatkowo jeszcze nie wspomniałem o jednej fajnej rzeczy, która jest dodawana do e, pudełka, e, mianowicie e, do pudełka, do gry, przepraszam. Mianowicie na płycie z grą dostajemy jeszcze jedną taką malutką aplikację, gdzie możemy odwiedzić Muzeum Lovecrafta. Jest to podobnie zrealizowane jak Shadow of the, jak Shadow of the Comet, czyli chodzimy sobie ludkiem po muzeum i możemy oglądać przeróżne eksponaty, które znamy z opowiadań Lovecrafta. Czy to będzie, nie wiem, rysunek z muzyki Zana, czy tam na przykład jakiś inny artefakt, który możemy sobie obejrzeć i posłuchać informacji o nim. I oczywiście, jeżeli czytaliście te opowiadania Lovecrafta, od razu je przy, przypomni Wam się, z jakiego to opowiadania i co to za artefakt. Także bardzo fajny dodatek, muszę przyznać, bardzo sympatyczny. Fajnie, fajnie to, fajnie to wyszło. Edycja, którą posiadam, jest edycją premierową wersji na C D. Wersja dyskietkowa posiadała troszkę inną okładkę, znaczy troszkę inne pudełko, natomiast wersja C D te, to jest, to jest wersja premierowa. No i teraz zobaczmy sobie, co jest w środku. Po zdjęciu obwoluty mamy całkowicie czarne, bluźniercze czarne pudełko. I w środku oprócz gry mamy fajny dodatek. Na początek pokażę grę. Gra w edycji C D, dodatkowo manual zamieszczony na książeczce dołączanej do płyty. E, szczerze mówiąc, zobaczmy, jak ten manual wygląda, ale on chyba nic tu ciekawego nie ma. Czarno-biały, e, nie ma żadnych rysunków ani nic. E, podstawowe informacje na temat, jak używać przedmiotów, jak po prostu grać. Ale tak jak powiedziałem, gra oferuje, czy też pudełko z grą oferuje jeszcze jedną bardzo fajną zawartość. I tą zawartość otrzymujemy w takiej kopercie. Jest ona tutaj e, za, e, no, zaadresowana do e, Lestrade. To jest chyba ten od, od no, Sherlocka Holmesa. Jest Scotland Yard, Whitechapel Place, London, jak widzicie. I w środku, słuchajcie, mamy naprawdę fajne rzeczy, które mają wzbudzać taką imersję w właśnie gracza. Mamy na przykład listy. Listy, słuchajcie, na takim papierze. To wygląda jak taki stary papier. Dodatkowo jest on napisany jakby faktycznie odręcznie, zauważcie. To mamy to. I to jest list odnośnie... Ja powiem szczerze, że tego nie czytałem, bo nie lubię czytać takich rzeczy pisanych, bo mnie strasznie to męczy. Nie wiem, o czym to jest. Jakiegoś... Ach, to jest y, kapitana y, statku, ale to jeszcze nie wszystko. Dalej mamy na przykład British Museum Library, y, taką informację. I tutaj mamy odnośnie mm, Necronomiconu, czyli książki e, bluźnierczej książki, e, którą wymyślił Lovecraft. Dalej mamy Saint Andrew's Hospital. Ponownie list na temat do inspektora Lestrada, na temat pacjenta pacjenta szpitala. Dosyć długi list składający się z trzech takich kartek. Naprawdę, słuchajcie, to wzmagało niesamowicie imersję, kiedy dostaliście takie coś i czytacie i to wszystko, całe te wszystkie te listy, te wszystkie rzeczy, które dostajemy w pudełku, one są jakby budują całą historię tej gry i to jest naprawdę fantastyczne. I słuchajcie, jeszcze dostaliśmy, co tu mamy? Certyfikat śmierci, <laughs> słuchajcie, Lorda Percy'ego Boleskina, który, o którym występuje, o którym informacje znajdziemy w grze. I to jest certyfikat śmierci. Możemy się dowiedzieć, że zmarł na atak serca w wieku pięćdziesięciu czterech lat, siedemnastego listopada tysiąc osiemset trzydziestego siódmego roku, a certyfikat sporządził doktor Watson i mamy tutaj informację właśnie z podpisem doktora Watsona, także ten, powiedzmy, te światy Sherlocka Holmesa i tutaj Lovecrafta jakby się za, razem przenikają. No i trzeba przyznać, że tego typu rzeczy właśnie w, w grach w latach dziewięćdziesiątych często była, to, to była norma. Dzisiaj to by była jakaś mega kolekcjonerka za pięćset złotych, a wtedy po prostu zamieszczano takie rzeczy, bo miało to zwiększyć imersję. W ówczesnym czasie gra graficznie nie pozwalała, ale dodawanie takich różnych rzeczy, jak na przykład certyfikat po prostu zgonu, no to już w ogóle masakra, nie? I to wszystko sobie czytacie i te wszystkie informacje, które tutaj są, składają się na całą fabułę, nie tylko, znaczy na ca-, rozwijają jakby fabułę z gry. I to jest, to jest właśnie fantastyczna rzecz, której dzisiaj mi troszkę w tych grach brakuje. Dzisiaj wszystko musi być, wiecie, pokazane, opowiedziane, łopatologicznie, a kiedyś to oczywiście takie było rozwinięcie, tak? Rozwinięcie fabuły poprzez właśnie elementy, elementy drukowane, dodawane do danej gry. No i oczywiście to było, to nie była żadna edycja kolekcjonerska, od razu mówię, to było w każdej edycji te, taka koperta do inspektora Lastreda, Lastrada, Lastrada, Lastrada zaadresowana. Także bardzo fajna rzecz. Słuchajcie, jak dzisiaj prezentuje się gra i czy dzisiaj warto w nią zagrać? Jeżeli jesteście fanami Lovecrafta, to jest zdecydowanie wasz must have, żeby tą grę ograć. Jeżeli nie jesteście, nie polecam. Gra jest archaiczna i podejrzewam, że klimat tej gry docenią głównie gracze, którzy wychowali się w latach dziewięćdziesiątych i albo o tej grze kiedyś słyszeli, albo w nią grali. Jeżeli jesteś graczem młodym, który tnie, nie wiem, w C S G O, czy też w inne tego typu tytuły, czy tam w Dotę, nawet się do tego nie zbliżaj, bo gra będzie dla Ciebie całkowicie niezrozumiała i no, trzeba przyznać, że bardziej się na nią zdenerwujesz niż, niż wyciągniesz z tego jakieś jakieś ciekawe doświadczenie.
Night By night
Także gra dla starszych graczy jak najbardziej polecam, tych, którzy lubią jeszcze, cenią sobie stare przygodówki w starym stylu, a dla wszystkich innych wystarczy, że obejrzycie ten film.
Did Owen tell you what happened?
No i tyle, tak? I sami możecie też zadecydować, czy chcecie w to zagrać, czy nie. Ja jednak uważam, że po komentarzach, które pojawiły się pod grą Eternam, myślę, że wielu po tą grę jednak nie, nie sięgnie.
That's the stone circle.
No cóż, taka jest cena
Things Indians Does the name Cthulhu mean anything?
postępu gry, które kiedyś cieszyły, dzisiaj odchodzą do lamusa, ale mimo wszystko dla tych, którzy grali w ówczesnym czasie, nadal potrafią tą grę docenić, między innymi ja, i naprawdę potrafią się przy niej świetnie, świetnie bawić.
Let me answer you with a question of my own.
To była recenzja, właściwie recenzja, to był odcinek o Call of Cthulhu, Shadow of the Comet, chyba ostatniej grze, którą posiadam odnośnie mitologii Lovecrafta, także już więcej się tych gier niestety nie pojawi. Z Chaosium wyszły chyba dwie, bo ta, jeszcze Prisoner of Ice i nie wiem, chyba już żadna inna nie wyszła. Jeżeli wyszła, to albo się pojawiła, albo się dopiero pojawi, ale chyba już nie, już chyba już nie wyszła. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego. Cześć.